Przegląd wydarzeń lutego rozpoczynamy feriami z Domem Kultury. Tegoroczny czas wolny dzieci mogły spędzić podczas warsztatów radiowo-DJ-skich, które poprowadził Łukasz Hołdyński i Szymon Kozicz. Kilkudniowe lekcje dały młodzieży namiastkę pracy DJ-a i prezentera radiowego. Podczas zajęć młodzież nauczyła się różnic między graniem w klubach i radiu, poznała obowiązujące prawa autorskie oraz dowiedziała się, na jakim sprzęcie warto grać i miksować. Zainteresowanie zajęciami było duże. Czekamy zatem na informacje o rozwoju niejednego młodego gołdapskiego DJ-a. W programie tegorocznych ferii Domu Kultury znalazły się również zajęcia plastyczne, wokalne, ceramiczne czy fotograficzne. Odwiedziliśmy z kamerą warsztaty taneczne dla najmłodszych prowadzone przez Alicję Andrulewicz oraz Mirosława Bobrowskiego. Miłym zakończeniem ferii zimowych był bal przebierańców pod nazwą Akademia Pana Kleksa. Dzieci w niecodziennych strojach, z piegami na twarzy, zatańczyły przygotowane podczas zajęć układy taneczne, a następnie spędziły czas na wspólnym tańcu do późnego wieczora.
Ispirato da una musa.
W lutym odbyła się kolejna edycja Mini Playback Show. Na scenie zobaczyliśmy 15 występów. Wśród piosenek gościły głównie zagraniczne hity muzyki popularnej. Nie zabrakło jednak układów do polskich piosenek. Nagrodzeni zostali wszyscy występujący, dodatkowo przyznano nagrodę Grand Prix. Najmłodszych oceniało nieco starsze jury, które po długich naradach ogłosiło werdykt.
Chcieliśmy uwzględnić, że obrady były bardzo ciężkie. Podjęliśmy decyzję nie do końca jednogłośnie, ponieważ każdy z nas miał swojego faworyta. Jednak najbardziej urzekły nas, bądź urzekł zespół Julia i Dominika Piechockie.
W lutym otwarto nadbudowę Powiatowego Urzędu Pracy w Gołdapi. W nowej kondygnacji powstanie Centrum Aktywizacji Zawodowej, w którym zarejestrowani bezrobotni będą uczestniczyć w szkoleniach, uzyskując spektrum informacji o zapotrzebowaniu rynku pracy. Na piętrze znajduje się wyposażona w sprzęt audio-wideo sala szkoleniowa oraz biura personalnych doradców zawodowych. To, co Państwo robicie na obecnym rynku pracy, to duże wyzwanie, powiedział pracownikom urzędu obecny na otwarciu wojewoda Marian Podziewski.
Zresztą, bo to, co Państwo robicie na trudnym rynku pracy, jakim jest powiat gołdapski i powiaty północno-wschodnie naszego województwa, no to duże wyzwanie. Duże wyzwanie, dlatego że ten rynek pracy jest coraz skromniejszy, a ja widzę przez pryzmat naboru, jaki prowadzimy w urzędach, w instytucjach państwowych, gdzie na zastępstwo, na prosty, ale ważny urząd obsługi sekretariatu jest 400 ofert. To świadczy o tym, że rynek pracy jest bardzo, bardzo marny.
Ce n'è un'altra, pensa di essere giusta, vanitosa, vive in mezzo.
W kalendarium lutego zapisała się także kolejna akcja krwiodawcza, w której udział wzięło 66 osób. Tym razem na konto Gołdapskiego Stowarzyszenia Honorowych Dawców Krwi popłynęło prawie 26 litrów krwi.
You've been biting off the hand that feeds your greedy mouth, and so, dear darling, you better be.
W ramach projektu Decydujmy Razem zorganizowano pierwszą młodzieżową sesję Rady Miejskiej. Po uroczystym przekazaniu mandatów młodzieży na miejscach radnych zasiedli uczniowie gminnych szkół podstawowych i gimnazjów. Debatowano na temat infrastruktury, kultury, edukacji, sportu, spraw społecznych oraz długofalowej perspektywy inwestycyjnej gminy Gołdap.
Chcielibyśmy mieć wybór szkoły gimnazjalnej, ponieważ sądzimy, że mogłoby to zwiększyć rywalizację międzyszkolną.
Prowadźmy przeloty balonem nad naszą piękną okolicą.
Zauważyłem, że w gminie są problemy z odśnieżaniem ulic i niektóre drogi tego samego osiedla są odśnieżane przez różne firmy. Proponuję, aby odśnieżaniem wszystkich ulic jednego osiedla zajmowała się jedna firma.
Sesja młodzieży miała na celu wzbudzenie partycypacji obywatelskiej i zachęcenie do oddolnych inicjatyw społecznych.
Przez prawie pół roku trwał konkurs fotograficzny Lasy dla ludzi, zorganizowany przez portal internetowy gołdap.org.pl oraz Dom Kultury w Gołdapi we współpracy z Nadleśnictwem Gołdap i Nadleśnictwem Czerwony Dwór. Do oceny wpłynęło ponad 200 prac, z czego do wystawy pokonkursowej zakwalifikowano 80 fotografii 15 autorów. Najlepiej ocenione przez jury fotografie widnieją w holu Gołdapskiego Domu Kultury.
No, konkurs trwał przez całe lato, przez całą jesień i trochę zimy nawet zahaczył i zaowocował bardzo dużą ilością bardzo ciekawych prac.
Zimowa aura dopisała zawodnikom jubileuszowego 25. biegu Jaćwingów pod patronatem Ministerstwa Sportu i Turystyki oraz Polskiego Związku Narciarskiego. Wśród startujących znalazły się osoby z całego kraju, jak i zagranicy. W ciągu 2 dni rywalizowano na różnych dystansach w wielu kategoriach wiekowych. W biegu głównym na 20 km udział wzięło 44 zawodników. Novum były wyścigi narciarzy ciągnionych przez psy oraz mistrzostwa leśników. Wszystko za sprawą Ośrodka Sportu i Rekreacji i Nadleśnictwa Gołdap. Patronem medialnym imprezy była filmowa Kronika Gołdapi. Pod koniec miesiąca odbyło się spotkanie z Tomaszem Makowskim. Wiceprzewodniczący ruchu Palikota mówił między innymi na temat ustawy o tzw. Janosikowym.
Że konkluzja tego może być taka, że okej, jeżeli wam brakuje na wkłady własne, ale warunek jest taki, żebyście nie przejadali tych pieniędzy bądź nie wypłacali sobie geszefciarzom, tylko obniżymy wam, nie wiem, o te 10-15%, bo to będzie, uwierzcie mi, to będzie podobna burza mózgów jak z wiekiem emerytalnym teraz się dzieje, bo może się okazać, że ja też bym się pod tym podpisał, że mniej płacicie, ok, macie na pokrycie wkładów, a tą różnicę z budżetu państwa ma być pokryte na te biedne gminy, żeby zrównoważyć ten rozwój regionalny.
Ty, słuchaj, chcesz wyrwać?
Gdzie jest bilet?
Nie ma biletu. Jestem tu nielegalnie. I w ogóle przeraża mnie to, że tu jest tyle ludzi.
Wiesz, ile za to grozi? Za to grozi 2 noce ugniatania kapusty.
Kapusty, nie.
Michałki to wychwytujesz sam bardzo dobrze.
Co pani sądzi na temat akta?
Ja nie sądzę.
Jak się pan czuje, że dzisiaj w pana roli wystąpią młodzi?
Jestem podenerwowany tym faktem.
Dlaczego?
Może to nasze ostatnie chwile.
Chcę tobie głowę zawrócić.
Proszę zabrać tego pana z tą kamerą.